Hej, to ja Marysia, a dziś pogramy na koncie Pociupinki, bo powiedziała, że je mogę mieć, ale i tak ją zhakowałam, bo ona jest dla mnie niedobra i mówi, że jestem głupia, ale ja mam dwieście czterdzieści pięć lat i nie chodzę już do szkoły. Zaloguję się. Yo. Okej, już jestem. Zaraz, zaraz. Marysia Kowalska i Pul jest online? Jak to? Napiszę do niej. Zaczekam, aż odpiszę. Zobaczymy, kto jest na moim koncie. Normalnie czuję się jak żaba po deszczu na pustyni, źle. O o, odpisała. To Pociupinka mnie zhackowała. Muszę włączyć mój program do hackowania i odhackować moje konto na M S P. Okej, zaraz odhackujemy mi konto. Patrzajcie. O o, moje hasło. Wejdźmy na moje konto. Yo. Działa? Ale super hack, polecam ja, dwa na dwa. Co? Pociupinka wbiła mi chyba czwarty level, chyba. Lol troll. Okej, to by było na tyle. Lajkuj ta, subuj ta i nara.